Huta Stalowa Wola poinformowała o rozpoczęciu produkcji nowego pojazdu opancerzonego z myślą o polskiej artylerii. Jest nim powstał we współpracy z czeską Tatrą pojazd Heron sześć na sześć, będący przykładem bardzo efektywnej kooperacji, ale też właściwego podejścia do kwestii związanej z transferem technologii. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymus i zapraszam na kolejny materiał poświęcony Wojsku Polskiemu. Nowy pojazd ma być produkowany w zakładach Autosana. Dotychczas zamówiono zaledwie skromne sześć sztuk w wersji dowódczo-sztabowej z myślą o dywizjonach artyleryjskich zestawów rakietowych Langusta. Docelowo jednak pojazdy Heron mają również trafić między innymi do dywizjonów wyposażonych w wyrzutnie Homar K na bazie koreańskich wyrzutni K dwieście trzydzieści dziewięć Chunmoo. Choć już obecnie wojsko wyraża zainteresowanie w wykorzystaniu go jako wozu dowódczo-sztabowego także dla innych pododdziałów, między innymi szczebla batalionu. Natomiast co do historii tego pojazdu, to został on opracowany w całości w Czechach, będąc jednym z pierwszych pojazdów opancerzonych opracowanych samodzielnie przez Czechów od ładnych kilku dekad, zaraz obok Patriota, który stanowił bazę dla Warana. Był on efektem dosyć udanej współpracy z francuskim Nexterem, obecnie częścią koncernu K N D S. W jej ramach czeskie podwozie Tatry model osiemset siedemnaście w układzie sześć na sześć z dwiema osiami skrętnymi, przednią oraz tylną, zostało zespolone z francuskiej produkcji podwoziem opancerzonym. W ten sposób powstał pojazd Titus, transporter opancerzony zbudowany w układzie znanym jako furgon, a więc z grubsza przypominającym klasyczną ciężarówkę. Mieliśmy więc tutaj przedział silnikowy z przodu, za nim szoferkę z drzwiami dla kierowcy oraz dowódcy pojazdu, jak i również dużą przednią szybą opancerzoną zapewniającą dobry widok. Za nią z kolei ulokowany był duży i przestronny przedział desantowy. sześćdziesiąt dwie sztuki tego pojazdu zamówili Czesi, głównie jako wozy dowodzenia oraz wozy łączności. Kilka pojazdów zamówili Francuzi dla pododdziałów kontrterrorystycznych Raid. Oprócz tego pojazdy te sprzedano między innymi do Arabii Saudyjskiej oraz Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Titus ważył maksymalnie dziewiętnaście ton i dysponował trzyosobową załogą oraz zdolnością do przewożenia maksymalnie dziesięcioosobowego desantu. Wyposażony był w tylną rampę desantową i ogółem stanowił swego rodzaju ogniwo między transporterami opancerzonymi takimi jak Rosomak, a minoodpornymi pojazdami patrolowymi. Nie gwarantował tak silnej osłony balistycznej, zwłaszcza z przodu, nie był tak dobrze wyważony ze względu na silnik przesunięty też do przodu, ale miał lepszą zwrotność dzięki dwóm osiom skrętnym. Ponadto obszerny przedział desantowy lepiej nadawał się z myślą o chociażby pojazdach dowodzenia czy wozach ewakuacji medycznej.
Czesi nie byli jednak do końca zadowoleni, jeśli chodziło o warunki współpracy przy potencjalnym eksporcie. Dlatego też bardzo szybko wzięli podwozie Tatry osiemset siedemnaście i zaczęli pracować nad własnym opancerzonym nadwoziem. Chociaż oczywiście było ono w dużej mierze inspirowane Titusem, to zdecydowano się między innymi je po prostu pomniejszyć, tworząc pojazd o niższej sylwetce. Nowy pojazd był znany jako TADEAS sześć na sześć, Tatra Defense and Armored Solution. Wykorzystywał on zmodyfikowaną wersję podwozia Tatry osiemset siedemnaście wykorzystaną przedtem w Titusie, a więc układ sześć na sześć z przednią i tylną osią skrętną. Zarazem jednak, choć zastosowano nieco niższą sylwetkę pojazdu, to kadłub był znacznie lepiej opancerzony, gwarantując zdaniem Tatry odporność balistyczną na poziomie Stanag cztery, zaś przeciwminową na poziomie Stanag cztery A cztery B. Tak więc choć wygląda na mniej odpornego niż transportery opancerzone takie jak chociażby Rosomak, to w praktyce niewiele im ustępuje. Pojazd został stworzony przede wszystkim z myślą o wykorzystaniach specjalistycznych, jako wóz dowodzenia, wóz łączności, także jako wóz ewakuacji medycznej, ale można go też wykorzystać jako klasyczny transporter piechoty. Pierwotnie wyposażony w ponad czterystukonny silnik Tatry, z czasem TADEAS był wyposażony między innymi w silniki Cumminsa z racji większej mocy, jakie dostarczają, oraz chłodzenia cieczą miejsca chłodzenia powietrzem, jakie jest zapewniane w czeskim silniku. Pojazd dosyć szybko po opracowaniu zaproponowano stronie polskiej poszukującej nowego wozu dowodzenia dla dywizjonów ogniowych wyposażonych w wyrzutnie W R czterdzieści Langusta. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przekazano Hucie Stalowej Wola pierwszy prototyp w celu przeprowadzenia jego prób oraz dostosowania pod wymogi polskie. W jej ramach dokonano między innymi dostosowania wnętrza pojazdu, wprowadzono pewne zmiany ergonomiczne oraz zastosowano znacznie mocniejszy silnik Caterpillar C dziewięć trzy B o mocy pięciuset osiemdziesięciu koni mechanicznych. Ma on współpracować z przekładnią automatyczną Allison model cztery tysiące pięćset P. Dzięki temu Heron ma się rozpędzać do maksymalnie stu dziesięciu kilometrów na godzinę, a jego zasięg operacyjny ma wynosić siedemset kilometrów. W wersji dowodzenia dla polskiej artylerii jest on wyposażony w system Jaśmin, rozwijany już od ponad dekady. Pojazd zyskał także oficjalną nazwę Heron sześć na sześć. Umowa dotycząca współpracy zakłada, że Czesi będą dostarczać nam podwozia, natomiast opancerzone nadwozie będzie licencyjnie produkowane w Hucie Stalowa Wola. Co ważne, umowa obejmuje pełne prawa własności, jeśli chodzi o stronę polską. Umożliwi to między innymi modyfikację pojazdów w przyszłości, ale także i potencjalną produkcję eksportową.
Oczywiście w porównaniu z na przykład Rosomakiem Heron posiada pewne wady. Nie jest to pojazd pływający. Nadal jest wyposażony w przednie drzwi oraz dużą przednią, ale dobrze opancerzoną szybę. Także przód, nazwijmy to sobie szczerze, nie jest najlepiej ukształtowany z punktu widzenia ochrony balistycznej. W zamian za to zyskujemy o wiele więcej miejsca wewnątrz pojazdu, co umożliwia lepsze rozplanowanie i zabranie więcej sprzętu służącego do komunikacji niezbędnego w wypadku wozów dowodzenia, jak i również umożliwia stworzenie wozu ewakuacji medycznej zdolnego zabrać więcej rannych, jak i pomieścić więcej sprzętu medycznego, umożliwiając skuteczniejsze udzielanie pomocy medycznej. A w wypadku użycia go jako bazy dla zwykłego transportera opancerzonego będzie w stanie przenieść jedenastoosobowy desant, więcej niż w wypadku typowych sześciu do ośmiu żołnierzy, jakich można wpakować do Rosomaka. Choć w wypadku pojazdów dla Wojska Polskiego nie potwierdzono, czy będą uzbrojone, to jeśli tak, najprawdopodobniej będą to po prostu karabiny maszynowe kalibru siedem sześćdziesiąt dwa, ewentualnie pół cala. Na ten moment nie ma też potwierdzenia, czy wojsko rozważałoby zastosowanie zdalnie sterowanych modułów uzbrojenia, choć jest to wysoce prawdopodobne. Co jednak najważniejsze, Heron sześć na sześć będzie stanowił znaczący skok jakościowy w polskiej artylerii. Umożliwi on zastąpienie dotychczasowych wozów dowodzenia używających podwozi zwykłych ciężarówek Star dwieście sześćdziesiąt sześć. Heron jest pojazdem w pełni opancerzonym i to na bardzo przyzwoitym poziomie. Ponadto dysponuje on bardzo wysoką mobilnością taktyczną. Wejdzie on również na wyposażenie dywizjonów uzbrojonych w wyrzutnie Homar K, ale prawdopodobnie także Homar A, a więc HIMARSów. A stąd już tylko prosta droga do użycia go jako wozu dowodzenia na przykład szczebla batalionu. Może też stanowić bazę dla nowej generacji wozów ewakuacji medycznej. Ale Herona można by także wykorzystać poza wojskiem, między innymi w policji, do transportu i dowodzenia oddziałami kontrterrorystycznymi. Co ważne, cieszy także zadbanie o wysoki stopień spolonizowania i zadbania o własności intelektualne dotyczące pojazdu. Wprawdzie podwozia i elementy napędu nadal będą pochodzić z Czech, jednak z punktu widzenia polskiego o wiele ważniejsza jest zdolność do elastycznego wprowadzania zmian w samym nadwoziu, a forma współpracy z Czechami, jaka została przyjęta, ułatwia to o wiele bardziej niż miało to miejsce w wypadku Rosomaka, gdzie problemem było przedłużanie się opracowywania wersji specjalistycznych. Należy tutaj zauważyć dekady doświadczeń, jeśli chodzi o firmę Tatra, znaną między innymi z bardzo udanej serii ciężarówek rodziny Tatra osiemset piętnaście, ale też jego następcy Tatry osiemset siedemnaście, która cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem eksportowym.
Wcześniejsze doświadczenia sięgające roku dwa tysiące trzynastego współpracy z Nexterem przy produkcji pojazdu Titus, bezpośredniego poprzednika Herona, znacznie redukują ryzyka związane z wprowadzeniem nowego pojazdu i bolączkami tak zwanego wieku dziecięcego. Ponadto współpraca ścisła z firmą znaną na cały świat zapewnia większe premie, jeśli chodzi o szanse na eksport. Zwłaszcza że w ostatnich latach produkty polskiej zbrojeniówki cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy i dyskusji na moim kanale. Jesteś nowy? Serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji znajdującego się pod filmikiem, tak abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach na kanale. Koniec transmisji.